Właśnie jestem przed muzeum w Delfach, a ze mną są dwa lwy, ale zupełnie niezainteresowane tematem, więc idę sam. Jestem na stanowisku archeologicznym. Oh, fajnie, fajnie wiedzieć, że setki lat temu ludzie potrafili robić takie rzeczy. Chyba że to byli kosmici. Jest tu takie coś, co mi bardzo się spodobało. Mianowicie tu w tym miejscu prawie każdy kamień ma jakiś opis. Coś tu jest napisane. Muszę gdzieś dopytać się, o co chodzi. Za mną jest świątynia Apolla. Kiedyś takie kolumny pokrywały całą jej część, teraz się został tylko podest.
To miejsce w latach swojej świetności musiało naprawdę zachwycać. Te białe marmury. W ogóle ogrom tego, jak to jest wykonane, misterność. Wszystko ręczna robota, handmade. Nie tanizna z Chin. Ktoś powie, że to tylko kupa kamieni. Po części tak. Wszystko jest tylko namiastką tego, co było. Ale ma to swój urok. Naprawdę daje spory popis dla wyobraźni, żeby sobie uzmysłowić, jak to mogło wyglądać w latach świetności. Niestety dzisiaj stadion jest zamknięty, więc nie pójdę tam, ale idę do muzeum jeszcze do wyroczni. To jest taka tarcza z brązu.
Auf der Terrasse des Apollo-Tempels lag der berühmte
Ciekawe, ile ważyła.
Dowiedziałem się, że te napisy na kamieniach, na przykład ze skarbca Ateńczyków, były modłami i pieśniami pochwalnymi dla Apolla. Dlatego umieszczono je na ścianach tego budynku. Jestem na terenie wyroczni delfickiej, do której wszyscy ważni Grecy i nie tylko oraz ludzie z okolicznych krajów zjeżdżali się, żeby dowiedzieć się, co mają zrobić, zanim podejmą jakąś ważną decyzję. To tutaj urzędowała słynna Pytia. A tutaj są takie starożytne puzzle 3D. Jak komuś się nudzi, niech wpada, bo jest jeszcze trochę do odbudowania.
Zmierzam już do auta, bo gimnazjum niestety zamknięte. Za to świątynia Ateny z wyrocznią zaliczona. No i oczywiście też całe stanowisko archeologiczne wraz ze świątynią Apolla.